Dzień dobry, wjazd na płytę z atrakcjami od tej strony jest? Super, to dwa busiki tutaj mamy. No i wjeżdżamy na teren imprezy, Małopolska Tour, trzecia edycja, witamy. Tu się trochę dzieje, widać. Są myjki znowu. Mogą się przydać, bo pogoda znowu średnia niestety. Coś nie mają szczęścia. O, jest kawka, są panie moje ulubione od kawki, pasuje. Na dziś takie piękne boisko, scena. Niestety nie można samochodami wjeżdżać na murawę, ale na szczęście rowery będą mogły tutaj jeździć. Trochę problem logistyczny, jeżeli chodzi o rozłożenie tego, tak więc działamy. Mamy godzinkę z groszem, żeby mieć gotowość. Radio Eska Klasyka. Widziałem, że Polsat dzisiaj jeszcze jest. No i podobna ekipa jak zawsze, jeżeli chodzi o wszystkie atrakcje, wszystkich ludzi. Bo Małopolska Tour, no to już taka nasza klasyka od zeszłego roku. I mamy to, wszystko już jest rozstawione. Jestem teraz w strefie zakręconych rowerów. Tuż za mną Akademia Rowerowa.
Fajną ekipę, która go przywiezie tutaj i na scenie postawi.
Namioty po środku, nasza strefa refleksu. Coś więcej dzisiaj może tam ponagrywamy.
Iwanowski jeszcze dzisiaj po godzinie 18 będzie raczył nas swoim aksamitnym głosem, bo ten głos
Już słyszę tutaj Kamil Nosel wszystkich zaprasza. I cały teren imprezy tak wygląda.
jest przygotowany, żeby
Za chwilę startujemy. Piękna murawa dzisiaj, więc myślę, nie będzie żadnego problemu, żeby tutaj pojeździć. Rondo do zakręconych naszych rowerów. Po wczoraj troszkę musieliśmy je przetrzeć szmatką, żeby jako tako to wyglądało, ale jak widać opony po tym wczorajszym żwirze całe szare. Pierwszy uczestnik na dziś już pędzi. Co prawda nie przestrzega w ogóle przepisów ruchu drogowego, które u nas tutaj obowiązują, ale za chwilę nasi instruktorzy się za to wezmą. A tutaj na tym terenie będzie dzisiaj wyścig dla dzieciaków. A mnie słyszę już zapowiadają, coś tu o mnie mówią. Niezmiennie niebieskie barwy. I szybki test jeszcze na koordynację ruchową, czy się wyspałem, bo spałem około 6 godzin. O 5 rano kogut w tym hotelu zaczął w ogóle hałasować, więc nie było lekko. Trasa dwójka jest taka pośrednia.
Dobra, to jedźmy jak chcemy. O,
Albo może najłatwiejsza chyba jest? Nie, chyba najłatwiejsza. Z tego co widzę. Sam już nie pamiętam. Nie no, easy. Dwójka jest spoko. Trzeba tutaj dostać się na samą górę. Oddalamy się, piłka idzie do góry. O!
Okej, stój, teraz tata. O!
Mamy to. Dwójeczka na luzie. A obok mamy nasz refleksomierz, czyli spadające pałeczki, które spadają w losowej kolejności, w różnych odstępach czasowych. Zobaczymy teraz, jak wygląda mój refleks. Lecimy, próbujemy. Jest pierwsza. Druga. Trzy. Cztery. Pyk, pyk, pyk. Trochę przyspiesza.
11 na 12. Ogólnie mamy tutaj różne tryby, to był poziom drugi, taki jeszcze pośredni dla dzieciaków. Potem jest trójka, znacznie trudniejsza i czwórka taka hardkorowa, bardziej też serwisowa. Po 2 sekundy spada 12 pałeczek, więc jest co łapać. Za chwilę spróbujemy może cokolwiek złapać. Tutaj właśnie macie tą instrukcję. Obsługa pilota, poziomy trudności, no i jest hardcore, kolor fioletowy, 12 pałeczek w kilka sekund. Próbujemy. No, 5 na 12. Tak więc tak w skrócie wygląda nam nasza strefa refleksu i koordynacji. Może później jeszcze ponagrywam, jak inni uczestnicy imprezy sobie na niej grają, a ja teraz zabieram drona i chwilkę tutaj polatam. 10:20, uczestników przybywa, o 11:00 start rajdu, a my w końcu mamy czas wolny i idziemy po co? Po kawkę. O, ale furka z agregatem prawdopodobnie. Dzisiaj też pewnie specjalnie dużo nie będę nagrywał z racji tego, że już był jeden vlog poświęcony właśnie całej serii Małopolska Tour. Na każdym tego typu rajdzie są wszystkie te same atrakcje, jesteśmy my z tym samym, więc nie będę tutaj się rozgadywał i ponawiał. Jak ktoś tego nie widział, to gdzieś tutaj damy link i zapraszam do tego odcinka właśnie z Małopolska Tour. I to, co najważniejsze, czyli znowu panie z kawką. Piękna rozgrzeweczka przed startem. Mam już kawkę, wziąłem jeszcze muffinkę, obczajmy po drodze, co tutaj jeszcze mamy. Namiot, strefa chillu, miejsce, by usiąść. Spoko, że dzisiaj jest tutaj bardzo dużo przestrzeni, fajny teren. I oczywiście stanowisko Eski, które jest patronem medialnym. Idziemy, zagaimy, zagadamy. Okej, wszystko obgadane, będą 3 wejścia, tak jak zazwyczaj tutaj jest. Pogoda zapowiada się spoko, więc myślę, że damy radę. Pierwsze wejście nie wiadomo jeszcze, bo próba Baranowskiego będzie wtedy na scenie, ale no tak to na takich eventach wygląda zawsze. Minęło 10 minut i nasze atrakcje już działają w pełni, jak widzicie. Coraz więcej uczestników imprezy. Dronik, jak widzicie, w akcji, za chwilę jest odliczanie i startujemy z rajdem.
10, 9, 8,
7, 6, 5, 4, 3,
2, 1.
No i zrobiło się zupełnie pusto, jak widzieliście, wszyscy uczestnicy imprezy ruszyli na rajd. My mamy chwilę przerwy, ja już też się przebrałem, mikrofon podpięty, idę jeszcze z muzyką podpiąć się na scenę. Oczekujemy na uczestników i będziemy rozpoczynać pierwsze rowerowe show. Pierwsze z trzech, bo dzisiaj trzy części mamy. I już pierwsi uczestnicy docierają na linię mety. Pierwszy dystans familii, dość krótki on był, tak więc patrzę na zegarek, 30 minut im to zajęło.
To pierwsi uczestnicy już w tym momencie wrócił dystans family. Stoimy dalej, już w tej chwili
A tutaj pojawiły już się wszędzie taśmy i trwają przygotowania do zawodów dla dzieciaków, które po stadionie tutaj będą sobie jeździć i walczyć o nagrody Eski. Oskar dzisiaj dołączy się może do pokazów rowerowych. Kombo jakieś zrobimy.
Wjeżdżacie na stadion, odbijacie w prawo i prosto do mety.
A ja za chwilę spróbuję na tym czymś jechać po dachu, na rowerku Cloud.
Tam czekają na was pamiątkowe medale. A kiedy
Ej, nie wykręcę. Dobra, widzowie, uwaga, drugie podejście. Próbujemy jechać. Jak tu wykręcić? Ty, jest! Dobra, jedno kółko było. Tyle starczy. Kiedyś układałem kostkę Rubika na tym monocyklu, na dachu busa. Niestety dość długo to trwa, więc tego już nie robię. Ale pojeżdżę na monocyklu po dachu, pokażę wam, że można. Tak więc uwaga, tu też dużo miejsca nie ma. Wbijemy się za chwilę.
jest to już to nie jest też żadna, to co
I stoimy. Jest lekka bujanka, kamera lata, ale chyba wytrzyma.
praca przeszła SK Kids Race.
Dobra, nie kombinujemy, bo za chwilę pokaz, siadam, przygotowuję się, rozgrzewam dalej. A Radio Eska szaleje u nas.
Tutaj w prawo.
Nosel. Ale pędzi. <laughs> Zmiana sprzętu, lecimy. Dawaj jeszcze raz.
Dawaj jeszcze raz, to było zajebiste.
Dawaj.
Nie mogę.
No ruszę cię jeszcze raz. Trzymaj, siadaj. Ja cię napędzę i cię puszczę, no.
Też mi mów nie.
No, dawaj.
Poczekaj, poczekaj.
Idzie? I skręcaj, no.
Skręcamy.
Za chwilę cię puszczę na prostej.
Dobra.
Puszczam. Jedziesz, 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 jedziesz. Szybko, szybko, szybko.
Jest, no zobaczcie, jedzie sam. To trochę jakby dziecko, wiecie, tam bez tych kółeczek bocznych i tak dalej.
Była mała pomoc, ale jest, mamy to.
Brawo dla Kamila.
W rodzinie.
Kolejna osoba nauczona jazdy na bicyklu.
No nie, no jesteśmy z ciebie dumni, naprawdę.
Jedną ręką.
Trzymaj kierownicę.
Po pierwsze, ja na ten duży to nie wsiądę, bo mam za krótkie nogi.
Kasiu, podsadzimy cię! Mamy tutaj odpowiednie dźwigi i tak dalej.
Chyba że na start hulajnoga jest bardzo łatwa.
Jonasz, nie kombinuj!
<laughs>
Nie kombinuj, mamy już odpowiedni rowerek dla Kasi.
Ja napędzę znowu za kierownicę.
Proszę, Kasiu, demonstracja będzie dla ciebie.
Idziemy. Wsiadasz, ja będę trzymał, próbuję zapedałować, napędzę się i puszczę.
Właśnie to mówiło.
No usiądź normalnie.
Mamy to! No i teraz uwaga, rozpoczyna!
Okej. Jak będziesz czuć równowagę, powiedz, to cię puszczę.
Pierwszych metrach.
Puszczać?
Teraz musi pokonać pierwszy zakręt.
Czekaj, tutaj na prostej cię puszczę.
Na razie jeszcze w towarzystwie Jonasza, ale myślę, że za chwilkę pokaże, co potrafi i zrobi to całkiem sam.
I napędź się, im szybciej, tym łatwiej. Jest, jest, mamy to!
I to się stało. Uwaga!
Koncentracja.
Tak jej się spodobało, że już teraz z tego roweru nie
Nie wie, jak zsiąść. Pokonała cię, no ewidentnie, ewidentnie. Jest, mamy to.
Na początku polecam odpychać się nogami, bo naprawdę nie jest to takie proste, na jakie może się wydawać.
Teraz rower, który będzie mylił Kasię.
Więc skręcamy w lewo, jedziemy w prawo, skręcamy w prawo, rower jedzie w lewo, ale tak naprawdę nie można zbytnio tego nazwać jazdą.
Bo jak lewo to prawo, to trzeba innego.
Ale do przodu, nie do tyłu.
To myślę, że to jest między innymi ten, który
To co, może ja jeszcze wsiądę i pokażę, czy da się na takim rowerze jeździć, żeby, wiesz, dżinsy nie poszły. <laughs>
Ale jest też prośba od człowieka, który zrobił klucze gdzieś na trasie, podobno gdzieś na szutrowo umieścić swoje.
Nasza atrakcja trwa w najlepsze, jak widzieliście, działo się tutaj całkiem sporo z Radio Eską. Tak więc działamy na całego, a za pół godziny lecimy z pierwszą częścią pokazu. O, źle pojechali. I medale dla każdego na linii mety. Już wszystko tłumaczę. Chciałbym, żebyś mocno nadmuchał ten
Jak sytuacja na dole?
Świetnie.
Taka lekko stresująca dla mnie chyba, wiesz?
Ja się trochę tutaj do panów przytulę.
Pogadamy coś jeszcze, czy lecimy od razu?
Jonasz, od gadania to ja jestem ja, ty dobrze przeleć.
<laughs> Powiem ci nieskromnie, że już nieraz słyszałem ten tekst.
Czy my nagraliśmy deklarację Kasi Jonasz Przeleć?
Uwaga! <laughs> Mamy to! Wszyscy cali i zdrowi, dzięki wielkie. Gdyby nie wy, to te show absolutnie nie miałoby sensu. To wy wspólnie ze mną te show stworzyliście. Raz jeszcze wszystkim bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. No i mamy to. Już po trzecim pokazie powolutku się zbieramy. Jak widzicie, chłopacy już tutaj się pakują. Super impreza po raz kolejny. Bardzo fajny pokaz Radio Eska. Mocno nam dzisiaj tutaj pomogło z tego, co widzieliście, więc świetnie, że wszystko poszło bez problemu. A teraz, no niestety to, co najgorsze na naszych eventach, czyli pakowanie. No i to by było na tyle. Tankujemy fury i jedziemy do domu w końcu wyspać się. A ja klasycznie już przypominam o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę, obserwujcie mnie na Instagramie Jonasz Pakulski i napiszcie w komentarzach, czy chcecie tego typu treści, więcej takich eventowych, czy co jeszcze na tym kanale miałbym tworzyć. Cześć!